I tutaj godzinę poświęcicie, musicie tutaj być. Idę dalej, no to jest rynek. Tam macie wszystko na makietach. Opowiadałem. A tutaj ten kościół jest. Też w następnym etapie będzie. O rynku już nie muszę co mówić, bo już wszystko wiecie. Nowy Olkusz, prawo magdeburskie. I piwnica pod kamienicami olkuskich kamienic siedemset lat temu. I to galena, ruda ołowiu. To są bogactwa Olkusza. O, ruda ołowiu. To była galena, czyli ruda ołowiu. Sława i bogactwo. A ołów, broń, srebro, naczynia wtedy i tak dalej. O, tak się rozwijały kopalnie. Zium, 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 zium. Proszę. I blenda, czyli ruda ta. I teraz to już taka konkretna kopalnia. Żum, żum, i tu urobek. I tu wydobywano ołów, a tutaj wytapiano. Najpierw ognisko, prymitywna metoda, co nie? Ołów się tam zbierał. Niska temperatura topnienia, to się zbierał i wyciągano. Tutaj już lepszy, bo taki stos, widzicie sami. Wszystko tam, a tu spływało, czyli już coś lepszego. O. Po ściankach do tego, do podstawy. I tutaj wielokrotnego piec szybowy, tam wszystko wrzucano, co nie? Czyli kilka razy tutaj raz, tam wrzucano, a tu się wydobywano ołów. I tutaj wszystko można dotknąć i wprawić w ruch to, co używano w kopalniach. O, śruba Archimedesa. Proszę bardzo. Śruba Archimedesa.
O, kierat do odwadniania, płuczka, większe, mniejsze, kierat, maszyny górnicze, proszę bardzo, i odwodnienie. Wszystko na ten temat. I tu są piwnice dalsze, które są nieudostępnione. No wiadomo, trzeba robić pale zabezpieczenia, aby się wszystko załamało może. Żelbety. I tu jest fragment sztolni. Sztolnia zrobiono tak, że tu był na górze pokład, robiono sztolnię. Woda, jeżeli była zalana do sztolni, odpowiednie nachylenie i z takiego pokładu do rzeki to szło. O proszę. Ponikowska sztolnia. I kanału na powierzchni. Dzięki spadek, no i proszę bardzo. Superacja. Bo to po prostu było w górze i tak robili. I szt. I waga, ważenie. Ważenie. Cegła, kamień, ołów, ruda. Proszę. Musieli ważyć to po prostu. No bo co? Żeby nie było przekrętów. I organy olkuskie. Proszę. Część jeszcze niedostępna do zwiedzania. Zobaczcie, mury kamienic po środku. No superanctwo. Trwają prace. Wszędzie jest to kamienie, czyli stary Olkusz. I macie, jak chcieliście, złota komnata w arkuszu. No i taki krzyż jest. O, srebro. Mennica. No. I tu po zburzeniu tych kamienic kwartału królewskiego, proszę bardzo, są takie detale kamienne złożone. A to jest lepieniec parczeski chyba, taki złoty.
I teraz mamy pieniądze, wiadomo, srebro, mennica królewska była i tyle. Trojak, czyli trzy grosze warty oryginał. O, gdzie on jest? Tu, tu, trojak. Grosz gdański, szeląg. A tu jest oryginał. Trojak koronny trzeciego Wazy, czyli trzy grosze miał.